Siema, taki króciutki vlog, mianowicie w piątek, sobotę, niedzielę, czyli 22, 23, 24 października oczywiście, jest PGA. Ja oczywiście będę na PGA, oczywiście, w sensie pierwszy raz w życiu w sumie jadę na coś tego typu. Miałem na Pyrkon pojechać jeszcze w 2020, ale koronawirus wszedł. No, ale no to ten, ogólnie no to będę na PGA, tam z Gaborkiem, Abim i tak dalej, to tylko takie info. I nie wiem, co wam jeszcze mogę powiedzieć. Dla tych, którzy śledzą też mnie na innych platformach, na przykład na Pożar się Boże TikToku, to ogólnie taki update z jedzenia 69 paczek, no tych, jak one się nazywają, flipsów. Zostało, nie wiem, z 20 ich tak na oko. Ktoś może policzyć i napisać w komentarzu, to będzie miłe. Dobra. No to co? A i ogólnie niedługo chyba jakieś live ze CPSL-a porobię, bo zajebisty ten nowy update. Siema.